Słuchajcie, za chwilę się zacznie. Włączamy sobie TV Republika.
Mniemam, że większość z Was spotkała się z pojęciami teoria chaosu lub efekt motyla.
Ja przepraszam, bo ostatnia informacja z ostatniej chwili, że po raz kolejny nasi dziennikarze nie chcieli wpuścić, to Donald Tusk nie wpuści naszych dziennikarzy na konferencję prasową. No, proszę Państwa, nie mówimy teraz tutaj o polityce. To są instrukcje dla ludzi, którzy potrzebują pomocy i dla tych, którzy im pomagają. To jest bardzo ciężkie przestępstwo i stworzenie powszechnego zagrożenia przez tych, którzy podjęli decyzję o niewpuszczeniu telewizji, przez którą kontakt mają ludzie odcięci w tej chwili od świata, którzy są zalewani wodą.
No ale co ma wspólnego niewpuszczenie funkcjonariusza TV Republika na konferencję premiera z brakiem informowania o sytuacji powodziowej? No przecież <laughs>
Park schedules, the essence of chaos.
To właśnie jest chaos.
Ta banda przestępców, która tego dokonuje, pójdzie siedzieć za to. Znaczy, bo teraz to już nie chodzi o naruszenie prawa prasowego, tylko stworzenie zagrożenia w sytuacji, kiedy ludzie walczą o życie.
Nie do końca rozumiem tę teorię.
Ten człowiek, który utopił się w samochodzie, chirurg, po prostu nie wiedział, że może mieć zalaną drogę i po prostu brak informacji go zabił. Nie woda, brak informacji go zabił.
Nie do końca rozumiem tę teorię. Chodzi o nieprzewidywalność złożonych systemów.
Predictability in complex systems.
W skrócie efekt motyla.
The shorthand is the butterfly flap
Ruch skrzydła motyla w Pekinie może daje zmianę pogody w Nowym Jorku.
Motylem jestem, na, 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 motylem jestem. Popłynę, gdzie nie byłam jeszcze. Zatrzymaj, bo nie wrócę więcej.
Park schedules, the essence of chaos.
To właśnie jest chaos.
Trzeba ratować ludzi, a wy odcinacie ludzi od informacji, bo się im wam poglądy nie podobają. Jesteście gorsi od komunistów. Gorsi, bo komuniści pozwalali przynajmniej ratować ludzi.